Cóż to była za zabawa? Panna Migotka włożyła kolorowy wianuszek i marzyła, żeby zatańczyć z Muminkiem. Wszystkim bardzo smakował wspaniały napój przygotowany przez tatusia. Wzniesiono toasty za zdrowie Topika i Topci, którzy zasiedli przy stole na honorowych miejscach, a Muminek spoglądał na świecące lampiony i cieszył się, że mamusia jest znowu wesoła i częstuje wszystkich pysznymi złocistymi naleśnikami.